Dzień dobry, dzień dobry, cześć i witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym, moi drodzy, podcaście, w dziewięćdziesiątym piątym podcaście. I ja chciałam tylko zaznaczyć, kochani moi, wierni słuchacze, za chwilę będzie setka i postanowiłam jednak, że ja dojadę do setki i nie będę nagrywała w tym roku podcastów takich już systematycznie w czwartki, dlatego że jest to dla mnie zbyt duże obciążenie, dlatego że mamy podcast Słowo Miłości na dziś i to są podcasty około siedmiu do dziesięciu minutowe, miało być trzy sześć, a wyszło więcej, więc um, za dużo tych podcastów i za dużo pracy po prostu muszę w to włożyć, więc um, będzie sześć podcastów jeszcze do setki, um, a potem będą od czasu do czasu podcasty takie ważne, które będę chciała e, nagrać odnośnie takich ważnych rzeczy, które akurat będą się działy, więc yy, moi drodzy, tak to będzie wyglądać na tą chwilę. E, a dzisiaj e, porozmawiamy na temat tego, czy, że wszystko do Ciebie wraca. Co siejesz, mój drogi i moja droga, to do Ciebie wraca, więc e, zapraszam Cię na ten podcast. E, zapraszam Cię też do zapisania się na e, książkę najnowszą, Jak uleczyć zranioną duszę. I zapraszam Cię do słuchania podcastów Słowo Miłości na dziś. Tam jest wesoło, konkretnie, czasami śmiesznie, czasami nostalgicznie i duchowo, frywolnie, frywolnie, przepraszam, i śmiesznie, jakkolwiek jeszcze będziesz chciał nazwać, to nazwij zwariacko i, i ostro, prawdziwie, o, dosadnie jeszcze, właśnie i duchowo. Dobra, moi drodzy, bo już się rozgadałam. Zapraszam Cię serdecznie na ten podcast. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!
Jest takie powiedzenie, mm, wszystko do nas wraca. Nie wiem, czy słyszałeś już albo słyszałaś o takim powiedzeniu, wraca to, co dajesz, to do ciebie wraca. I teraz yy, chciałam, żebyś posłuchał i posłuchała tego. Kto kopie dół, weń wpada, a kamień wraca do tego, kto go toczy. Czy nie jest to samo, co przed chwilą powiedziałam na początku? Czyli to, co czynisz, bo tak mówią, tak? To, co czynisz, to do ciebie wraca. A ten cytat, który Ci właśnie przed chwilą yy, yy, przeczytałam, kto kopie dół, weń wpada, a kamień wraca do tego, kto go toczy, jest to cytat z Biblii, z Księgi Przysłów dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem. Sprawdź. I Kamień wraca do tego, kto go toczy. Czyli jeżeli mm, siejesz zło, siejesz zazdrość, siejesz nienawiść, zawiść, to co otrzymujesz, powiedz mi? Inne pytanie Ci zadam. Jeżeli mm, siejesz dobro, miłość, robisz coś dobrego dla innych, e, dla siebie, e, jesteś dobrym człowiekiem, to co otrzymujesz? I czasami jest tak, że, bo ja też pracuję z ludźmi mm, na konsultacjach, jeżeli chciałbyś, to ja Cię serdecznie zapraszam. Ale czasami jest tak, że ktoś mówi, słuchaj, ale ja jestem dobra, ja robię na przykład to, robię tamto, pomagam na przykład i w ogóle, ale w ogóle nie otrzymuję tego, bo tak się mówi, że to do mnie ma wrócić, a wcale do mnie nie wraca. E, tylko często jest tak, słuchajcie, moi drodzy, że to dobro, które my robimy, nie wraca od tych samych osób. I my myślimy, że to od tej samej osoby przyjdzie. My coś robimy dla kogoś albo dla czegoś, dla jakiejś idei i wierzymy i czekamy na to, że to przyjdzie do nas z powrotem. Od tej samej osoby, albo od tej samej instytucji, albo od, nie wiem, od czegoś, co właśnie żeśmy zrobili. Ale tak nie jest, tak się nie dzieje. Dobro wróci do Ciebie po prostu w innej postaci. Być może dostaniesz awans, jakąś podwyżkę, być może wyzdrowiejesz, być może Twoje dzieci coś osiągną, coś się wydarzy. I to są takie rzeczy, tylko my tego nie bierzemy do siebie. Na przykład, powiem Ci, idziesz i otwierasz komuś drzwi, starszej na przykład osobie, tak? Otwierasz drzwi, czyli zrobiłeś dobry uczynek i to ma do Ciebie wrócić. I teraz myślisz, no dobra, i to do mnie ma wrócić, tak? E, nie zastanawiasz się nad tym, no bo robisz to po prostu odruchowo, bo jesteś dobrym człowiekiem. I teraz jedziesz samochodem, stoisz w korku i masz akurat skręcić, nie wiem, w lewo i jest korek. No i dajesz kierunkowskaz, że chcesz skręcić, no i co się dzieje? I akurat ktoś cię wpuszcza. Czyli dostałeś po prostu to, co, co zrobiłeś. Nie bierzesz tego do siebie, że to takie, wiesz, takie małe coś i akurat ktoś cię wpuści. Nie bierzesz tego, że przed chwilą zrobiłeś też coś dobrego. Ale właśnie w takich malutkich, drobnych rzeczach to się dzieje. Czasami są to większe rzeczy, coś, coś dajesz albo coś siejesz długo, długo i, i nie widzisz tego efektów. Ale poczekaj, bo efekty zawsze przychodzą. Jeżeli siejesz coś dobrego, to nie ma bata, żeby wyszło coś złego. Ale jeżeli siejesz zło, no to też nie ma bata, żeby wyszło z tego coś dobrego. No bo nie ma czegoś takiego. Jeżeli nawet to będzie dobre przez chwilę, powiesz wow, fajnie i tak dalej, oszukałem ludzi, e, zrobiłem coś tam i tak dalej, to do Ciebie wróci. Czyli po prostu potem będzie bam. Wiemy, ja na przykład wiem, bo, bo czytam dużo książek i, i, i dużo ludzi znam, że ktoś coś na przykład robił e, i w jakiś tam sposób oszukiwał pewne rzeczy i to się tak działo. No i potem na chwilę było fajnie, e, ale potem było po prostu wielki, wielkie załamanie, nie wiem, bankructwo albo coś się w rodzinie działo, bo czasami nie jest to w pracy, tylko na przykład w domu, tak? Pewne rzeczy się dzieją i my nie przykładamy do tego, że, że to akurat stamtąd. Ale gdzieś to musi mieć ujście, gdzieś to dostaniesz. Tak samo jak na przykład odżywiasz się nieprawidłowo, no to też za jakiś czas to wyjdzie. Nie ma bata, żeby to nie wyszło. Jeżeli odżywiasz się zdrowo, no to też wyzdrowiejesz albo uzdro-, uzdrowisz swoje ciało, uzdrowisz swój umysł. I czasami mm, rozmawiam z kimś Mówię, że się zajmuję rozwojem, że pracuję też z ludźmi, piszę jakieś tam rzeczy, książkę też mam, teraz będzie druga. Jeżeli jeszcze nie czytałeś, to zapraszam Cię. Kurs Uwierz w siebie, gdzie możesz to robić w domu i tam przekazuję bardzo dużo właśnie fajnych rzeczy, które na mnie zadziałały i, i po prostu dzięki temu dzisiaj do Ciebie mówię. I ta osoba wtedy mi mówi, że to jest pranie mózgu. I wtedy się pytam, słuchaj, okej, okay, a jeżeli masz brudne rzeczy, to co z nimi robisz? No wkładam do pralki. Ja mówię, no i okej, i co wtedy z tym, z tymi rzeczami? No nastawiam pranie, no dobrze, no i co potem? No i one się piorą, i co potem? No i potem są wyprane. I ja mówię, no i jakie one są wtedy, jakie są wyprane? Są czyste. I tak samo jest z Twoim umysłem. Jeżeli masz zaśmiecony umysł gównem, po prostu, który jest wszędzie dookoła, złem, zawiścią, strachem, który nas karmią ze wszystkich stron, e, dlatego odłącz się od po prostu Matrixa, wyłącz telewizor, nie słuchaj tego, zacznij szukać prawdy, karm się dobrym, to musisz oczyścić swój umysł z tego wszystkiego mm, świństwa, które jest gdzieś tam naokoło, żeby wpuścić do swojego y, serca dobro, miłość, prawdę, żeby oczyścić to, co złe. No nie ma bata. Jeżeli szklanka twoja jest, ty jesteś szklanką i, i masz zasyfioną całą szklankę po prostu ciemną mazią, no to zobacz, ile musi wody wejść tam, żeby ta, ta maź się oczyściła i żeby stała się przezroczystą szklanką, czyli czymś dobrym, czystym, przezroczystym. Tak samo jak yy, właśnie jak pranie, tak? Jeżeli masz brudne, no to musisz je wyprać. I tak samo jest z tobą. I dlatego kamień wraca do tego, kto go toczy. Jeżeli toczysz złe rzeczy, no to <laughs> no nie ma innej opcji, żeby wróciło do ciebie, nie wiem, nie wiem, listek laurowy, tak? Jeżeli toczysz kamień po prostu. I tak jak właśnie powiedziałam, że, że jak pracuję z ludźmi, ktoś mówi mi, że daje tyle od siebie i to do niego nie wraca. Druga jest taka bardzo ważna sprawa, że jeżeli ty robisz coś i od razu z góry oczekujesz, że jak to zrobisz, to dostaniesz czegoś więcej albo że to ma do ciebie wrócić, to nie robisz tego z serca. I nie dziw się, że coś do ciebie też nie przychodzi. Dlatego, że jeżeli chcesz coś dać komuś albo coś, co robisz od siebie, to rób to z czystego, dobrego serca, pełnego miłości. Czyli robisz to, bo chcesz. Chcesz komuś pomóc i dlatego to robisz. I tylko takie działanie ma odzwierciedlenie w Twoim życiu. Tylko takie działanie będzie przynosiło rezultat. Bo Bóg doskonale zna Twoje serce i, i On wie, że jak Ty sobie mówisz tak, dobra, to ja dam teraz tutaj, nie wiem, dwa tysiące na przykład na dzieci, no bo tam, żeby było dobrze, a w domu, wiesz, puf, na przykład, nie wiem, bijesz swoje dzieci, tak, albo nie masz w ogóle dla nich czasu, albo, nie wiem, ym, swoją żonę na przykład gnębisz psychicznie, albo ona ciebie, tak, a tutaj, wiesz, udajesz wielką gwiazdę i w pracy jesteś, wiesz, super nie wiem, szefem, tak? To nie, to nie, nie tak działa. Jeżeli robisz coś dobrze, no to po prostu rób, bo Bóg zna Twoje serce i wie, że jeżeli dałeś tam, ale tutaj robisz coś złego, no to jak masz ujście? Kamień i tak do Ciebie wróci, tak? Dałeś po prostu, bo musisz gdzieś dać, na przykład, albo żeby podatków nie płacić, albo po prostu, żeby ktoś ci tam powiedział, że tak trzeba zrobić. Nie robisz tego z dobrego serca, tylko po prostu, no, dajesz, to do Ciebie to wróci. Nie, to nie tak nie działa. Jeżeli coś dajesz od siebie, to daj to po prostu z dobra i z miłości. Jeżeli coś robisz, to też to rób z dobra i z miłości. Wspaniałe są owoce dobrych wysiłków, a korzeń mądrości nie usycha. Księga Mądrości cztery piętnaście. Czy nie to fantastyczne? Wspaniałe są owoce dobrych wysiłków, czyli jeżeli nawet coś robisz właśnie i nie przychodzi to od razu, bo siejesz dobro, tak jak ja teraz do Ciebie sieję i nagrywam film, być może słuchałeś jakichś innych moich filmików, może czytałeś właśnie książkę, to ja sieję. I słuchajcie, i nie od razu ludzie się zmieniają i nie od razu dochodzi to do ludzi, ponieważ ludzie są często zamknięci, przestraszeni, albo żyją obawą, strachem, są karmieni, mają negatywnych ludzi wokół siebie, ale, ale to po prostu wraca, tak? Wspaniałe są dobre uczynki i to po, po prostu po jakimś czasie do nas wraca, bo, bo zasiałeś to dobro, po prostu sieje. Ja, słuchajcie, ten fanpage stworzyłam kilka lat temu i zrobiłam to, w ogóle nie miałam koncepcji na to. Nie miałam koncepcji jakiejś na to, co będę tu robić, jak to będzie funkcjonowało e, i tak dalej, i tak dalej. I robiłam to z pasji. Dalej robię to z pasji. Mam swoje rzeczy, tak jak kurs, książkę i te, te rzeczy, inne książki i e-booki, ale to wyszło z czasem, dlatego że dużo ludzi do mnie zaczęło pisać. Ania, a jak to? A co myślisz o tym? A co zrobić, żeby to? Więc po prostu tworzę coś i po prostu potem to przekazuję innym. Chcesz z tego skorzystać, to skorzystaj. I czasami, słuchajcie, jest tak, że ktoś mówi, dobra, ja chcę. Tak, chcę się zmienić, chcę coś zrobić. No i robi na przykład to tydzień, dwa, widzi jakieś tam rezultaty i potem nagle przestaje. To też tak nie działa, tak? Bo kamień będzie się toczył i to, co, co będziesz robić, to dostaniesz. Czyli jeżeli toczysz dobry kamień, tak, cały czas toczysz go pod górkę, tak, albo z górki, to wtedy szybciej jest, tylko musisz uważać, żeby nie uciekł ci ten kamień, bo wtedy właśnie stracisz go, wiesz, z, ze swoich oczu. I często tak jest, że jak mamy, że jak jest nam ciężko i źle, no to wiesz, wkładamy wysiłek w to, żeby, żeby coś wyszło i tak dalej, i tak dalej. I cieszymy się potem tymi drobnymi rzeczami, bo to wyszło, jest fajnie, kurde, super, nie zmieniłem się w takich trudnych momentach. I kiedy jest na przykład dobrze, to staczamy ten kamień i on tak spada szybko. Wiecie, szybko po prostu spada i my też nie dostrzegamy wtedy tych rzeczy, które są gdzieś naokoło nas, czyli tych dobrych rzeczy, dobrych osób, dobrych uczynków, które gdzieś ktoś nawet dla nas zrobił albo które my zrobiliśmy i tracimy na przykład często na przykład jakiś cel albo jakąś wartość z naszych, z naszych oczu, z naszej wizji, tak?
Kiedy nie byłam tak mocno przy Bogu, to wierzyłam, że cel, słuchajcie, cel jest po prostu wszystkim. I po trupach, może nie po trupach, bo nigdy jakoś tak nie miałam, ale jest tak powiedzenie po trupach do celu. Nie, nie uważam, żeby to było dobre, ale że muszę koniecznie to zrobić. Wiesz, muszę koniecznie to, to zrobić. Dopóki nie doszłam do, do tego, że nie, jest piękny cytat Biblii, że wszystko ma swoje miejsce i czas pod niebem. Czyli jeżeli nie wychodzi to teraz, to znaczy, że tak ma być. Dzisiaj jestem o wiele spokojniejsza, słuchajcie, bo mam Boga w sercu, mam miłość i wiem na przykład, jeżeli coś nie wychodzi, to tak miało być, ponieważ muszą przyjść jeszcze inne rzeczy, inne okoliczności, inni ludzie, muszę się czegoś nauczyć, czegoś doświadczyć, dopiero być może przyjdzie. A często jest tak, że to te takie trudne rzeczy pokazują nam i zmieniają nas na lepsze, bo tylko w trudzie się rozwijamy i wiecie, dostajemy takiego plaskacza od, od życia i albo się, e, wiesz, otrzeźwiejesz, powiesz, kurde, to nie to, tak, i mam coś innego zrobić, albo mam gdzieś indziej iść, albo weź się ogarnij, albo będziesz po prostu co chwilę takie plaskacze dostawał, bo niektórzy całe życie plaskacze dostają i uważają, że to im się przydarza, to mi się przydarza, ja to mam nieszczęście i w ogóle. No jeżeli nie rozumiesz, że to nie jest ta droga, że musisz skręcić, tak, że musisz zboczyć z tego, bo to nie to na przykład, no to będziesz dostawał kolejnego kopa i kolejnego plaskacza i będziesz nieszczęśliwym człowiekiem. Musisz wziąć pod uwagę to, ja sama brałam pod uwagę to, że w pewnym momencie mojego życia bardzo chciałam coś mieć, coś osiągnąć albo coś, coś było moim celem i, i dostawałam kopa za kopem i mówię, kurde, no coś jest nie tak, tak? I byłam strzępkiem człowieka już, kiedy oprzytomniałam i powiedziałam, to nie to, nie to, to nie ten droga, to nie taka sytuacja, nie to miejsce, nie ten człowiek, nie ci ludzie, to ma być inaczej. I wszystko zaczęło się dziać inaczej, ponieważ zaczęłam karmić się innymi rzeczami. I dzisiaj mówię Wam z ręką na sercu, że e, mimo tego, że miałam marzenia jakieś dwa lata te, temu w swoim sercu, e, pisałam to w swoim zeszycie przez dwa lata, ponad dwa lata. E, czasami rozmawiałam z Bogiem, mówiłam, czy to będzie, czy nie będzie i tak dalej, czy, czy, czy mam, czy w ogóle doświadczę jeszcze tego. I powiem Wam, bo w swoim kursie właśnie tym Uwierz w siebie uczę pewnych rzeczy i takiej konsekwencji, systematyczności i tego, żeby napełniać się miłością. I ja nie wiedziałam jeszcze wtedy, jak to zadziała. I czasami jest tak, że, że wiecie, już zbliżamy się do czegoś, e, albo czegoś bardzo chcemy, a to nie przychodzi, tak? I my mamy takie zwątpienie. E, bywały takie chwile, że zastanawiałam się, czy to wyjdzie, czy nie, ale cały czas wierzyłam, bo wiara czyni cuda. I mm, Bóg zmienił tak moje życie, że słuchajcie, po dwóch latach, kiedy ja sobie zapisałam jakiś tam cel, e, to się wydarzyło i, i dzieją się inne niesamowite rzeczy.
I ten proces, który ja przeszłam, tą przemianę wewnętrzną, ten kamień, który toczyłam pod górę przez ten cały czas, to, to mogę powiedzieć, że on był po prostu dzisiaj z perspektywy czasu, jestem za to wdzięczna, bo gdyby nie to, to ja bym dzisiaj do Ciebie nie mówiła, gdyby nie to, to bym nie stworzyła pewnych rzeczy, gdyby nie to, to nie byłabym w pewnych miejscach, nie poznała pewnych ludzi, nie doświadczyła tego i nie doświadczyła miłości e, i Boga. I no i to jest właśnie to, jest właśnie to, słuchajcie, to jest tak niesamowite, bo się z tym jaram niesamowicie, bo to jest po prostu cudowne. Tylko trzeba przejść pewien proces, trzeba przejść pewne rzeczy i uwierzyć. I czasami ten kamień jest ciężki i on jest, wiesz, taki e, bolesny dla nas, tak? E, szczególnie jeżeli na przykład pchasz e, no gówno, za przeproszeniem, czyli nie wiem, zazdrość, e, zawiść, żal do kogoś i ty pchasz to razem przez życie, to, to będzie ciężko, ale jeżeli pchasz coś dobrego, bo wiesz, że tam na końcu czeka cię ten wspaniały prezent, ten wspaniały cel albo to marzenie, które sobie zaplanowałeś gdzieś tam, to ty idziesz chętnie, mimo tego, że są trudności. Dlatego wyzbycie się, wybaczenie, wyzbycie się zazdrości, zawiści, nienawiści, wiecie, obgadywania sprawia, że łatwiej ci się idzie. I nie oczekuj czasami od razu, że coś przyjdzie do ciebie, tylko przyjdzie po jakimś czasie. Być może nie od tych samych ludzi, nie, nie z tego samego miejsca, ale przyjdzie do ciebie i, i porwie twoje serce i doświadczaj takich małych rzeczy albo szukaj takich małych rzeczy, które tworzą dobro w twoim życiu, bo, bo to jest fantastyczne. I chcę Wam jeszcze powiedzieć, że wszystko ma swoje miejsce, tak jak już mówiłam, i ma swój czas pod niebem. I jeżeli pielęgnujesz sobie zazdrość i zawiść i niewybaczenie, to na pewno znajdzie to jakieś ujście. Być może, w, w, nie życzę Ci oczywiście, ale nie często jest tak, że to my w sobie tu kumulujemy. Czyli kumulujemy te wszystkie złe rzeczy w sobie, w organizmie i to musi mieć jakieś ujście. Tak? Komórki, my jesteśmy stworzeni, słuchajcie, z, z komórek. I te komórki są zatrute, bo one są zatruwane po prostu złą energią, tak? I, i tym, tym, tym złem. E, tak samo jak masz miłość sobie, dobro i, i ciepło, to one aż po prostu tryskają. Zrób sobie doświadczenie. Hmm, dobra, podlinkuję tutaj film, który robiłam z moim synkiem na temat ryżu. Zobaczcie, jaką moc mają słowa. Ale polecam Ci, żebyś sobie zrobił doświadczenie z, z dwoma ziarenkami. Wsadź do jednego ziarenko to samo i do drugiego, do dwóch doniczek i po prostu na tym samym miejscu e, tak samo je podlewaj, niech będą tak samo nasłonecznione, tylko do jednego mów miło i ciepło, czyli mów kocham Cię, będziesz piękną roślinką, e, nie wiem, wspaniałą i, i wyrośniesz na cudownego kwiatka, jeżeli to kwiatek, a do drugiego mów, nie urośniesz, nic z ciebie nie będzie, uschniesz, będzie, jesteś brzydka. I zobaczysz, co się wydarzy. Polecam Ci zrobić takie, takie doświadczenie i polecam Ci zrobić doświadczenie z ryżem, które ja zrobiłam, podlinkuję gdzieś tutaj ten film. Jest mega, uważam, po prostu mega to miało bardzo na mnie duży wpływ. Ja to pokazywałam też w szkołach gimnazjum, u dzieci w podstawówce, żeby zobaczyły, w jaki sposób nawet jak do siebie sami mówimy, jak to, jakie to ma znaczenie. Dlatego jeżeli mówisz do siebie i pielęgnujesz w sobie takie złe uczucia, to, to nie będzie nic dobrego. Ten kamień będzie ciężki, będzie, no wiecie, zobacz. Tym bardziej, jeżeli masz kamień i taki ciężki kamień toczysz, załóżmy, tak? E, tych złych emocji, które gdzieś tam są i, i potem on ma, mm, i on ma, e, i ty biegniesz na przykład potem, bo chcesz uciec od tego, ale nie możesz od tego uciec, bo ten kamień wraca do ciebie, tak? On po prostu z góry, widzisz go, puf, a on leci na ciebie, no bo to wszystko y, zasiałeś, tak? Czy zasiałaś. A teraz co innego, jeżeli jest kamień dobry, czyli coś dobrego siejesz, no to ty nie chcesz od tego uciekać, tylko chcesz tego więcej, bo to jest dla ciebie dobre i fantastyczne i w ogóle, wiesz, mm, niesamowite, tak? I chcesz tego dobre, chcesz więcej tego doświadczać. I to jest, słuchajcie, przepiękne. Ja Wam życzę, żeby, życzę, żebyście pielęgnowali w sobie miłość, tu w swoim serduchu, żebyście mm, wiedzieli, co pchacie, e, żebyście zdawali sobie sprawę z tego, co wkładacie do swojej głowy, co wkładacie do swojego umysłu, żebyście zrobili doświadczenie. Jeżeli czymś Cię wkurzyłam albo zastanowiłam Cię, to super, bardzo się cieszę. Jeżeli było to wartościowe, udostępnij, podziel się tym z kimś, być może komuś to się przyda, być może jedno zdanie takie właśnie tutaj odmieni czyjeś życie, bo ja uważam, że nigdy nie ma nic bez przyczyny, wszystko jest po coś, tak jak już mówiłam. Wszystko ma swój czas i miejsce pod niebem. Być może dzisiaj jakieś jedno słowo albo jedna rzecz zastanowiła Cię i to właśnie dotknie Twojego serca i zaczniesz szukać prawdy i zaczniesz um, być może zmieniać coś w swoim życiu na lepsze. Tego Ci serdecznie życzę. Pozdrawiam, do usłyszenia.
Oh, thank you.
Witam Cię, mój e, słuchaczu, moja słuchaczko. E, dziękuję Ci za to, że jesteś. Wierzę, że te krótkie przesłania i te dłuższe, które słuchasz, e, oddziałują na Twoje życie w sposób e, pozytywny i wzrastający. Napełniają Cię miłością, wiarą i dają Ci jakby pęd do tego, e, żeby zmieniać swoje życie na lepsze i być lepszym człowiekiem. Jeżeli czujesz w sercu i chciałbyś pobłogosławić ten projekt i to, co tutaj robimy, to, co robię, to zapraszam Cię, możesz w poniższym linku tutaj na Patronite zasubskrybować i po prostu wspomóc to, żebyśmy mogli tworzyć coraz bardziej wartościowe treści. A w tym roku mamy naprawdę wiele planów, nie dość, że wydać książki, poprowadzić szkolenia, to jeszcze <clears throat> spotykać się z ludźmi, którzy osiągają niesamowite sukcesy w Polsce. Będziemy przeprowadzać z nimi wywiady i na to wszystko potrzebujemy również wsparcia, więc wierzę, że Bóg po prostu poprowadzi nas tak, żebyśmy mogli dać Ci jeszcze więcej mm, wartości. Serdecznie pozdrawiam, do usłyszenia i do zobaczenia.